Muzycznie w Latoszynie Zdroju tegoroczny cykl koncertów w plenerze rozpoczęty. Występ uczniów Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imienia profesora Krzysztofa Pendereckiego z Dębicy przyciągnął do uzdrowiska mieszkańców spragnionych pięknych dźwięków.
Bardzo nas to cieszy, tym bardziej, że chcieliśmy zachować ciągłość tych wydarzeń, szczególnie wydarzeń prezentowanych przez uczniów Zespołu Szkół Muzycznych w Dębicy. Chcieliśmy mimo tych niesprzyjających warunków, aby to wydarzenie jednak się odbyło, także bardzo nas cieszy i wydarzenie, i frekwencja na tym wydarzeniu.
Około stu dwudziestu uczniów szkoły, z czego sześćdziesiąt to są chóry i pozostałe osoby instrumentaliści. Także cieszymy się, takiej skali jeszcze tutaj nie mieliśmy, jeżeli chodzi o liczbę wykonawców. Cieszymy się. Jest to już trzeci koncert Szkoły Muzycznej w tym miejscu.
Wysłuchaliśmy klasycznych kompozycji, dynamicznych utworów z różnych gatunków muzycznych oraz emocjonujących solowych występów w wykonaniu młodych talentów.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że możemy tu wystąpić. Dzieci uwielbiają występować, nie tylko w szkole, ale właśnie poza szkołą. Trzy orkiestry, chór i pięć zespołów kameralnych, także bardzo dużo i to zgłosili się dobrowolnie. Nawet byłam bardzo zdziwiona, że tak ochotnie się zgłaszają i no powiem szczerze, że w tej chwili musieliśmy przyspieszyć, zredukować ilość utworów granych przez zespoły, bo, bo już nie, wymaga, nie wytrzymują instrumenty z orkiestry, smyczkowe instrumenty nie wytrzymują po prostu tego gorąca i się rozstrajają bardzo.
Koncert to nie jedyna atrakcja, jaką przygotowano dla przybyłych gości. Były dmuchańce, wata cukrowa, popcorn oraz pyszne lody.